Majki, daleko do tego domu, idziemy, idziemy i nie możemy dojść, no.
A, Niko, mówiłem ci, że idziemy w złą stronę, a ty się uparłeś akurat na to.
Nie no jak? Ej, Majki, co to jest?
Ej, nie mam pojęcia, ale zobacz, jak się świeci. Co to w ogóle ma być? To są jakieś schody?
Tak, to są schody, ej, Majki, rzeczywiście, to jest koniec wyspy, zobacz, tam już nie można przejść. To są pewnie schody na drugą stronę.
No tak, rzeczywiście, ale jakie one są wysokie i jakie długie.
No tak, zobaczcie, jakie długie, ale jakie fajne, kolorowe i takie... Ej, tu są dwa. Co ty na to, żeby się ścigać?
Mhm. Ścigać się do końca tych schodów?
No tak, ja wezmę te tęczowe, a ty te drugie i będziemy się ścigać.
A dlaczego ty musisz wziąć tęczowe?
No bo byłem pierwszy.
A no dobra, niech ci będzie, ale tylko tym razem.
Aha, dobra. Widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy się ścigali na tych schodach, to zostawiacie łapeczki w górę i zostawiacie subiki. A my się ścigamy, nie Majki?
Tak jest, uwaga i startujemy!
Dobra, dobra, dobra. Ej, mam pierwszy jakiś... Dobuduj tęczowe schody. Ej, zobacz, mam jakieś bloki tęczowe, biorę je wszystkie.
E? To buduj tęczowe schody, a ja co mogę mieć w tej skrzynce? A, ja mam patyki i wędkę? Po co mi to?
Majki ma patyka i wędkę. <laughs>
Nawet nie mogę się tym podsadzić.
A ja sobie dobuduję schody, zobaczcie, bam, bam. Tu sobie buduję schodki, żeby się zbudować wyżej, elegancko i jestem wyżej, Majki.
A. Niemożliwe, że ty masz takie łatwe zadania. No dlaczego ty dostajesz jakieś fajne bloki, a ja mam wędkę? O.
A ty co teraz masz?
Ja mam jakieś ruchome schody, ale w drugą stronę? No nie mogę wejść po nich, co to jest?
A! Ty masz w drugą stronę schody, a ja co mam? Pójść w dół, spatrzę w dół. Wow, skaczę. Wow, ej, zobacz, mam trampolinę.
Ej, rzeczywiście.
Normalnie sobie skaczę, zobacz, juuu.
Ja próbuję wejść po tych schodach, ale... Dobra, udało mi się. Patrz!
Ej, nie łap mnie, nie łap mnie, Majki, odejdź, odejdź, to jest oszukiwanie, nie, to jest oszukiwanie, ja biegnę.
Złapałem cię! Ha! A masz, nie przebiegniesz pierwszy. Nieprawda, po coś dostałem tą wędkę.
Ej, ej, zostaw mnie, ej, zobacz, co teraz ty masz.
Bam! Hihi. O nie, tu są jakieś schody i przepaść. O, tylko żebym nie spadł, muszę się tu jakoś rozpędzić.
Musisz skoczyć, no dawaj, Majki, dawaj.
Uff, dobra i... O, skaczę! Udało się, Niko!
Ej, normalnie doskoczył do tych drabinek, wow, Majki, nieźle, a ja co mam?
Udało się! Uff!
Ej, ja mam, zobacz, ruchome wejście, za nic nie muszę robić, sam wchodzę. I...
O nie! Dlaczego ty masz takie proste te zadania? Ja muszę mieć takie trudne.
No bo sobie wybrałem tęczowy, taki lepszy, hi, hi, hi. Dobra, idziemy dalej, Majki.
Następnym razem ja biorę tęczowy. Dobra, o, ty masz jakieś kolorowe wejście, a ja mam tu pajęczyny. Co tu jest?
Ej, ale masz skrzynkę, co masz w skrzynce?
O nie, nie uwierzysz, co mam w skrzynce. W skrzynce mam jakąś zbrojkę, ale ona jest skórzana i mam jakąś pałę wielką.
Co ty masz za jakieś wdzianko, jakąś pałkę drewnianą, co to jest? A ciekawe, co ja mam, pyk. Wow, Majki! Nie uwierzysz, zobacz to, widzisz, patrzysz na mnie?
No patrzę, co masz?
Patrz.
Co?
O tak, Majki, zobacz na mnie.
No ty masz jakąś zbroję tęczową, jakąś super i super miecz, a ja mam skórzane portki, jakieś stare śmierdzące kapcie i drewnianą pałkę.
Ale mi się mieni mieczyk i mieni mi się zbrójka, ale wyglądam kozacko, co, Majki?
No wyglądasz super, to prawda, Niko, ale ciekawe, co jest za tymi drzwiami.
No to lecimy, dawaj i hopa, otwieram.
Uwaga, o, tu jest jakiś golem.
Ej, golem mnie bije, golem mnie bije. O, pokonałem golema. A ty jak tam?
Ej, mnie też. A ja sobie jakoś próbuję poradzić, tylko ta pała jest taka ciężka. A masz golemie.
No bijcie z tym golemem, bij!
Próbuj, ale mu przywaliłem. A masz znowu. No jak tu walczyć? Ty masz jakiś super mieczyk. O, dobra, przykleił się. Mam teraz szansę.
No mam super mieczyk i super zbrojkę!
Bam! Wow, ale mu przywaliłem.
No nareszcie, Majki, ile można czekać? Ej, mam skrzynkę, co jest w skrzynce? Kluczyk. Ej, co masz w skrzynce?
Ej, ja też mam kluczyk. Też mam kluczyk, taki złoty.
A bo tu trzeba otworzyć, zobacz, tu jest kłódka na drzwiach i trzeba otworzyć.
A ty masz diamentową kłódkę, a ja mam jakąś zrobioną, co to jest, dirt?
A ja otworzyłem, już przeszedłem dalej, zobacz, Majki.
O, a mój kluczyk nawet nie działa. O, co to ma być?
No to weź tą pałką, rozwal sobie te drzwi.
A, faktycznie ta pałka może pomoże. O, dobra.
No, pięknie, pięknie, pięknie. I teraz zobacz, jedziemy dalej. Ej, co tu jest? Jakieś zadanie matematyczne, zobacz.
O nie, tylko nie matematyka, jestem taki słaby z matmy.
Nie umiesz matematyki? No co ty, 1 plus 1, no to będzie 3, tak?
Niko, chyba ty jesteś jednak słabszy ode mnie z matematyki. Ja mam 6 plus 4, to będzie 9. Co, nie działa 6 plus 4?
A, też źle dałeś, też źle dałeś, też źle dałeś. Ale poczekaj, jeszcze raz. 1 plus 1, 1 palec plus 1 palec, to są dwa palce, to będzie 2, zobacz, 2.
Ło, udało ci się, a u mnie?
Ej, dobrze, otworzyłem.
A u mnie to będzie... A, dobra, już wiem. O, jakie to było proste. Czemu ja się tak pomyliłem? Bam, to jest 10.
No, widzisz?
Dobra, idziemy dalej. Wow, ty jakie masz zadanie?
O, jakie ty masz zadanie!
1000 plus 1.
No ile to jest, Majki?
1001.
No dobra, otwórz, zobaczymy.
Bam, 1001. Widzisz, udało mi się!
Wow, ej, dobrze, a ja 5 minus 5 to będzie chyba 0, tak?
Myślę, że dobrze, Niko.
I mogę otworzyć normalnie drzwi, uhu!
Jest, udało nam się, czyli najcięższe zadanie już są chyba za nami. To idziemy dalej.
Ej, zobacz, tu trzeba teraz wejść po schodach. Ja mam jakieś żyrawki takie fajne, zobacz, jakie fajne żyrawki kolorowe.
O, jakie słodziutkie, one są super, rzeczywiście, Niko.
A ty nie masz nic. <laughs> Hahaha, nie ma nic.
A, faktycznie, ja mam tylko dirta. A, nie denerwuj mnie, bo cię złapię za wędkę.
Ej, nie, weź tą wędkę, weź tą wędkę, weź tą wędkę! By prawie spadł.
Wow, ale było blisko.
Dobra, idziemy dalej. Ej, ja mam tu jakąś skrzynkę. Wow, Majki, jak ty to zobaczysz, co ja tu mam, to padniesz.
Co masz w tej skrzynce, co masz?
Zobacz, jaki mam taki łuk.
Wow, i on też się świeci, jak całe twoje schody. A ja co mam?
A wiesz?
O nie, ja mam śnieżki.
Co masz? Ej, nie rzucaj we mnie śnieżkami.
I bo co?
No bo tak nie można, to jest nie fair, odejdź ode mnie.
<laughs> Dobra, ścieżki mi się przydadzą na pewno.
Biegnijmy dalej.
Ja mam kolejną skrzynkę.
Ja też. Ej, mam jakieś drzewo? To by tutaj...
Ja też mam drzewka i siekierkę drewnianą.
To trzeba z tym zrobić. Ciekawe, ciekawe. Wezmę te drzewa. Wezmę tą mączkę kostną. I jeszcze mam siekierkę. Ty też masz siekierkę?
Tak, ja mam siekierkę, ale mam drewnianą i mam jakieś drzewka. Po co mi są drzewka, żeby je sobie tu posadzić? No spójrz.
No tak, w sumie tak. Ej, ja chyba rozumiem. Musimy posadzić drzewka i je wyhodować i zrobić sobie drabinki. Bo zobacz, tutaj brakuje drabinek i mamy coraz mniej drabinek.
To myślisz, że to tak działa?
Tak, na pewno tak działa. Zobacz, Majki, pyk, ja sobie hoduję drzewko, ładnie. I wow, ale moja siekierka jest potężna. Widzisz, słyszysz to?
Wow, no, ona aż wybucha twoja siekierka.
I zobacz, zrobię sobie drewno, zrobię sobie patyki teraz w tym momencie. Pach, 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 pach. Robię sobie patyki.
A ja mam inny pomysł, spójrz, a ja będę hodował tak drzewa i one mi urosną. O, rośnij. O, nie może urosnąć, dlaczego? Dobra, to w takim razie tutaj posadzę. I o, okej, dobra. I teraz muszę zrobić to jakoś.
Dobra, Majki, ty tam gadasz głupoty jakieś, zobacz, ja sobie już, zobacz, zrobiłem tyle drabinek i idę do góry. Pyk, zobacz, pyk, zobacz, pyk.
O, jak to możliwe, Niko, że ty jesteś taki szybki? Dobra, to ja też muszę cię...
Zobacz, już zrobiłem. Aha, mówiłem ci, że to tak działa, trzeba... Ej, ty hodujesz drzewo, żeby się wspinać po nich, co ty robisz?
Tak jest, spójrz. Dobra, i teraz...
No i teraz jak wskoczysz dalej?
Ech! O nie! Prawie bym spadł. O, mały włos. Dobra, chwila. Dobra, tutaj.
No dawaj, Majki, dawaj, właź.
Ech, dobra, i skok! Ech.
No i co, mówiłem, masz za mało, za mało masz, mówiłem, mam rację.
O, nie starczyło mi. Jak ja mogę to teraz zrobić? Czy może ze śnieżek mogę zrobić śnieg? Tak, mogę!
I co zrobisz?
Uwaga, robię... Ej, tu mnie coś bije. A masz, dobra, udało mi się.
Ej, zrobił sobie blok śniegu ze śnieżek i się wspiął. Ej, to było sprytne dosyć, Majki.
Tak jest. Dobra, to idziemy dalej.
Dobra, idziemy dalej. Co ja tu mamy? O dobra, schodki, schodki, pięknie. I jakaś wajcha. Ty też masz wajchę? Ej, zobacz, Majki.
Czy ja mam jakąś wajchę?
Masz wajchę, tu.
Tak, mam wajchę. To jest jakiś garaż chyba.
Dobra. Dobra, ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy odpalam mój garaż, zobacz. Jesteś gotowy?
Dobra, odpalaj. No pewnie, że jestem gotowy, nie mogę się doczekać.
Odpalam! Wow!
Wow!
Widzisz to, Majki?
Zielone Lambo!
Wow, a ty co masz? A ty co masz?
Ja się nie mogę doczekać. Ciekawe, jakie ja mam super auto i...
Co to jest, Majki?
Ja naprawdę już nie mam słów, dlaczego ja dostałem jakiś rowerek dla bejbusia?
Ej, weź usiądź na niego, zobacz, jak ci będzie jechało. A, jak ty wyglądasz, co ty robisz?
O,
Dobra, Majki, wyjeżdżam swoim Lambo, zobacz, zobacz, zobacz. Brum, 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 brum. Widzisz to?
ale te Lambo jest super, a ja mam jakiś motorek.
No, widzisz, zobacz, Majki, ja będę szybszy na pewno od ciebie. Czy chcesz się ścigać?
No pewnie, ale ja chyba nie mam szans, no spójrz, ja jestem jakimś trójkołowym rowerkiem dla Dzidzi.
Widzowie, obstawiajcie, kto wygra ten wyścig w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę i subiki, a my się ścigamy. Majki, jesteś gotowy?
No pewnie, że jestem gotowy, Niko.
To co? 3, 2, 1, dart!
Muszę szybciej pedałować.
Ej, ale tu są pit stopy, musisz się zatrzymywać i brać skrzynki, zobacz.
Faktycznie, ja mam łuk, ale nie mam strzał.
Uuu, mam jakąś łapę, ale dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Po co mi coś takiego?
Kto będzie pierwszy? Ej, to łapa jakoś zabiera te rzeczy. Dobra, mniejsza, jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Dobra, jadę, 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 jadę. Nie, niemożliwe, że ty jesteś taki szybki.
Jak to niemożliwe? Możliwe jest wszystko. Ło, diamenty, ja mam szmaragdy, mam wszystko. Co tu się dzieje? Dobra, jedziemy. Ej, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj we mnie! Bo ja będę strzelał z siebie z łuku i tak masz słaby ten pojeździk, więc dobra.
Nie uda ci się.
Jadę dalej, Majki jest w tyle, zobaczcie, jest w tyle, ma jedną skrzynkę mniej. Uuu, dobra.
Ja dopiero teraz dostałem łuk i naprężam i strzelam.
Wow, co to jest, widzowie? Jakaś taka różdżka. Widzicie to? Zobacz. Majki, ej, nie strzelaj we mnie, bo ja strzelę w ciebie.
Wow!
Wow!
Co ty zrobiłeś, Niko?
Co to jest? Uuu.
Jakaś ogromna... Co to było, że ty tak wyskoczyłeś?
Ta różdżka tak potrafi skakać! Co to jest za różdżka? Widziałeś, jak ja dostaję prezenty, a ty co? Masz strzałą.
Aj, dobra, nie strzelaj, nie strzelaj, poddaję się, poddaję się.
Aha, i co? A patrz, co jeszcze umiem. Dostałem taką łapkę, co rzuca tymi blokami.
Ej, faktycznie, co to jest za łapka?
Zobacz. A masz, a masz, a masz, zobacz.
Wow, trafiłeś we mnie, Niko!
No widzisz, widzisz, zobacz. Więc nie zadzieraj lepiej ze mną. Ja lecę dalej, wygram ten wyścig, została ostatnia prosta.
O nie, a ty mi położyłeś tutaj, o.
No i co, że położyłem, to nieważne. Jadę, jadę.
Ja dostałem tarczę? Po co mi tarcza? O.
Nie mam pojęcia, Majki, ale ja wygrałem ten wyścig. Haha, ty jedziesz dalej.
O, ja próbuję jeszcze, pedałuję. Dobra, i jestem na końcu! Hurra, udało mi się!
No, fajnie ci się udało, że jesteś drugi. Ha, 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 Majki jest drugi.
Ale to nic, hurra, hurra, hurra! Dojechałem, dojechałem.
Dobra, Majki, słuchaj, zobacz, tutaj są kolejne schody, czyli trzeba jeszcze wyżej wejść.
O, jeszcze wyżej, dobra, no to biegniemy!
Lecimy.
Szybko, szybko, szybko.
Ej, jakieś skrzynki są po drodze. O, mam bumerang.
Ty masz bumerang, ty masz jakieś super rzeczy, a ja spójrz, ja dostałem siano, nawet ci nie mogę pokazać tutaj na dole, patrz.
A ty co masz? Masz siano jakieś?
No spójrz, po co mi siano?
Co to za klocek jest? Ej, zobacz, a jak wezmę bumerangiem wrzucę, to zobacz, stój tam, stój tam.
O. Mhm. O, aż mi skręciło.
Co? Co ci się dzieje?
Wow.
Mój bumerang jest też, aby tobie przeszkadzać, haha.
O nie, no jeszcze tego brakowało, żebyś ty miał takie super rzeczy. Dobra, co jest dalej?
Zobacz, to kolejna skrzynka, ej, weź zobacz, co masz w skrzynce.
O, ja mam jakąś kolejną drewnianą pałkę, no po co mi to jest?
A ja zobaczymy, co ja mam. Uuu, ej, ja mam jakieś soczki, jakąś tutaj... Nie wiem, co to jest, jakaś lina? Co to jest? Zobacz. Ej, Majki, zobacz. Zobacz, co ja mam.
Wow, ty się możesz tym przyciągać. O nie, to będziesz jeszcze szybszy. Ale poczekaj, bo ja mam jeszcze jedną skrzynkę.
A, widzisz, kolejne rzeczy. Jak jeszcze jest? Ej, ja też mam jedną skrzynkę. Ej, co? Tu są jakieś spreje?
Preje.
A, tutaj jest napisane. Pokoloruj auta.
Auta? Jakie auta?
Nie wiem, właśnie, nie widzę żadnych aut.
Te nasze?
Dobra, Majki, dawaj, lecimy dalej, lecimy dalej, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Sto, lecimy!
Ej, Niko, nie w tą stronę, gdzie ty biegniesz?
Co?
To auto już jest pokolorowane, musisz się zawrócić w drugą stronę.
A, bo mi się pomyliło, no właśnie, no dobra, to idziemy drugą <laughs> stronę jednak.
Tak, chodź tutaj, dobra, idziemy.
A tu są jakieś auta szarawe, trzeba pokolorować.
Ej, rzeczywiście! Dobra, to ja je koloruję w takim razie. Ej, udało mi się!
Ej, czekaj, już się kolorujesz? Poczekaj chwilę na mnie, muszę wziąć te moje spreje. Dobra, no pokaż, jak pokolorowałeś.
Patrz! Tylko ja mam brązowy kolor, co to w ogóle jest?
Ale tylko brązowy masz?
Tylko.
Nie no, Majki, zobacz, ja na przykład mam taki czerwony, zielony, niebieski. Zobacz, na przykład teraz pokoloruję na czerwono. Pyk, widzisz?
Ale ty masz fajnie, ja mam tylko brązowy kolor, naprawdę?
Zobacz, to na zielono, a ty pokaż teraz, jak kolorujesz ten samochodzik.
On wygląda jak kupa, mi się to nie podoba.
No właśnie wiem, zobacz, a ja na niebiesko pokoloruję, na fioletowo, a ty dalej jak? Na brązowo wszystko.
O, dobra, no już muszę tak pokolorować, no bo co to jest?
Zobacz, a ja mam wszystkie kolory, wszystkie kolory, zobacz. Mam tak, zielony, czerwony, niebieski, fioletowy, różowy, pomarańczowy i żółty. Wszystko mam pokolorowane, a ty wszystko na brązowo.
O nie, jeszcze ten muszę pokolorować. Psik. O nie, muszę wymienić sobie spray. O nie, mi się już pokończyły spraye, nawet nie mogę pokolorować go.
No to niestety musisz mieć taki niepokolorowany jeden, czyli masz -1 punkt.
O nie, znowu przegrywam.
Dobra, lecimy dalej. Zobacz, Majki, tu są kolejne jakieś skrzynki. Co to jest? Ej, jakieś tutaj takie kółka, a w środku jakieś potworki są?
Faktycznie.
Poczekaj, Majki, poczekaj, poczekaj, Majki.
Aha.
Ja postawię. Wow! Jakiś smok!
Ej, ty masz smoka, a ja mam jakiegoś kurczaka?
I co z nimi? Ty wsiadłeś na niego, Majki!
Ej, rzeczywiście, jaki on jest silny ten kurczak.
Ej, będziesz musiał na nim jechać, a ja na tego smoka też wszedłem, Majki!
Wow, ale on jest super ten smok.
Majki, to skacz pierwszy, zobaczymy, czy dasz radę.
A ten kurczak jest taki chudziutki. Dobra, kurczaku, czekaj, testowy skok. Bam, dobra i skaczemy! Udało się, udało się!
Łej, przeskoczyłeś normalnie, a ja, czekaj, Majki, hopa, wow, ale on skoczył, on umie latać chyba nawet.
Wow!
Ale dobra, mieliśmy jeden, to jeden na każdy, to teraz kolejny, zobacz, mój ja mam reniferka.
O, tak to wygląda. A ja mam niedźwiedzia polarnego, co to jest?
Uuu, no niedźwiedziu też fajnie, Majki, to skacz.
On jest taki gruby, ja nie wiem, czy on to przeskoczy. Dobra i... Niedźwiedziu! Jest! Udało nam się, udało nam się!
Ej, fajnie, dobra, teraz ja na reniferku, reniferku dasz radę? Mam nadzieję, że dasz radę, dobra. I hopa, wow, jak on skoczy!
Ale ty masz skoczne te zwierzęta.
Dobra, dawaj kolejnego, dawaj kolejnego, co tam masz?
A, świnie.
Świnka, a ja co mam? Wow, mam smoka i mogę lecieć!
Smoka? Ej, faktycznie ty możesz to normalnie do końca przelecieć.
Dobra, Majki, skacz, skacz, skacz!
Dobra, ta świnia jest taka szybka. O, dobra, udało mi się.
Łej, nieźle, zobaczymy teraz. Łej, Majki!
Majki!
Ty latasz, Niko!
No ja widzę, ale jak tu ja latam na tym smoku? Jak ja mam to? Zobacz, widzisz tu, Majki?
Ej, faktycznie, ale wyglądasz ekstra na tym smoku.
Majki, ja już mogę lecieć na następny etap, a ty skaczesz?
Faktycznie, tak, skaczę teraz na świni, rozpędzam się i skok. Patrz, udało mi się, Niko!
Super, Majki, ja lecę, zobacz już na te creepery. Ja chyba ominę te creepery i pojadę od razu tutaj. Zobacz, wyląduję sobie tu, żeby nie móc walczyć z nimi.
O, zostawisz mnie?
A ty?
A ja mam jeszcze następny rower i to jest... Ośmiornica?
No co? Jaka ośmiornica, Majki, co ty?
Ja chyba na niej nie będę skakał, wiesz?
No jak? No dawaj.
Spróbuję skoczyć może... O, jakiś golem, patrz!
No to dawaj, skacz na golemie.
Ale on nawet nie skacze, tylko macha rączkami.
No co ty mówisz? No to skacz na tej ośmiornicy.
Nie, muszę skoczyć na świni.
Dobra, Majki, skacz na tej świni!
Dobra, to się rozpędzę i skok! Udało mi się, ale skoczyłem do chłopa! Poczekaj! A, no oni mnie biją, golemie, przydałbyś się teraz! Okej, Niko, ale ja muszę się z nimi bić drewnianym mieczykiem! Co to ma być w ogóle?
Dobra, możesz uciekać, możesz przez bramę, odepchnij ich i idź przez bramę, dawaj, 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 dawaj.
Bramo, otwieraj się! Nie mogę otworzyć bramy!
I otwieraj i wyszli do ciebie, uważaj, Majki.
Dobra, udało... Oni wyszli do mnie! A macie wstrętne potwory! Dobra, pokonane. Tylko oni mnie biją, bo oni się stają niewidzialni!
O nie, Majki, dawaj, dawaj, wygrasz to wygrasz!
Nie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, pokonani?
Tak, pokonałeś ich, ale zbrojka ci się zniszczyła.
O nie, cała moja zbrojka poszła na nic!
Ej, ten smok to może odlecieć stąd? Idź sobie stąd, dzięki.
O, poleciał sobie.
Dobra, ja miałem walczyć z tymi creeperami, ale zobacz, ja to mam ich na hita z moim takim super mieczykiem, zobacz, bam, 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 zobacz.
Ej, faktycznie, ale jak one muszą wybuchnąć, bo one są takie kolorowe.
No, ale one nie wybuchają, bo ja je niszczę przed wybuchnięciem, ale dobra, Majki, przeszliśmy, więc została chyba ostatnia prosto do tej mety tam, zobacz, widzisz?
No faktycznie, dobra, no to biegniemy w takim razie szybko.
No to dawaj, dawaj, Majki, jedziemy, jedziemy.
Tutaj, o, to jakieś kolce i one mnie złapały normalnie.
Ja omijam kolce, normalnie, pyk, pyk, ominąłem. Ej, zobacz, tutaj są jakiś teraz taki mini parkour, żeby przejść, to co, Majki, przechodź.
O, dobra, tylko się trochę boję, że spadnę, ale... O, wow!
No dawaj, dawaj, następny. Ja zaraz będę pomalutku leciał za tobą, ale ja widzę, że ty też masz jakieś problemy chyba, co?
No mam trochę problemy, bo się przestraszyłem, że spadnę, wiesz, na tym, aż to nie mówiłem.
<laughs> No widzisz, ja normalnie skaczę, zobacz.
Wow, ty sobie radzisz, dobra. O, ja nie mogę być gorszy. O, i tutaj... <gasps> Niko, spójrz.
Dobra, teraz...
Ej, nie w tą stronę, Niko, idziesz!
O, jak nie w tą stronę?
No, normalnie nie wskoczyłeś w tą stronę, co potrzeba.
A, pomyliło mi się znowu te moje oczy. Zobacz, muszę tutaj iść. Majki, poczekaj na mnie.
Czekam na ciebie, patrz, tu jestem. Ej, to wyścig, jakie czekanie? Ja muszę tutaj iść szybko.
A, no tak, wyścig, wyścig. Ej, tutaj są jakieś płotki.
Faktycznie, popatrz, trzeba iść tak jak ja, powolutku, żeby nie spaść.
No idę, idę powolutku, zobacz, widzisz mnie?
Wow, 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 wow. No widzę, widzę, Niko, ale o, ja muszę tutaj patrzeć pod nogi, żeby nie upaść.
No, musisz patrzeć pod nogi, ja też muszę patrzeć pod nogi, ale zobacz, ja cię kręcę.
Ja z tej zbrojką jestem o wiele cięższy od ciebie i jest mi ciężej trochę iść.
No tak, ale ta zbrojka może ci się jeszcze przydać, bo nie wiadomo, co nas czeka tam dalej, a już nie mam zbrojki.
No, to by zniszczyły te potwory niestety, ale dobra, tam dasz radę bez zbrojki, nie?
Tak jest, dobra, przechodzimy już tutaj ostatnie, przyspieszam, ło, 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 i tu trzeba przeskoczyć to i skok! Udało mi się, Niko!
Jestem też, jestem też. Ej, co to teraz się będzie działo?
Ej, co to jest?
Ej, tam jest jakiś potwór!
Faktycznie tu jest jakaś arena, Niko!
Ej, mi się wydaje, że to jest ostatni etap tych schodów i trzeba będzie po prostu, żeby przejść, to pokonać te potwory, które tam są. Co ty na to, Majki? Ty myślisz, że tak będzie?
Myślę, że chyba tak, no bo spójrz, tam chodzi jakiś skorpion, co to w ogóle jest?
Właśnie widzę, ale dobra, widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy przeszli to, to zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subiki, a my zaraz z Majkim idziemy się bić z tym wielkim potworem. Tak jest, Majki?
Tak jest, Niko, wchodzimy, tylko ja się trochę boję skorpionów.
Nie, dobra, nie bój się, ja ci pomogę, bo zobacz, jaką miałem zbrojkę, widzisz? Zobacz.
O, faktycznie, a ja mam tylko tarczę i mogę się tarczą osłaniać.
Dobra, Majki, to co? 3, 2, 1, jedziemy na tego potwora!
Tak jest! A masz potworze!
Chodź tutaj! Bum, bum! Jedziemy z nim, jedziemy!
Wow!
Dawaj go, Majki!
Ale ten twój mieczyk jest dobry! Ja go biję z tej mojej pały, patrz!
No bo ja mam super tęczowy pieczyk! Zobacz, jaki ja mam. O, tak szybko?
Udało nam się. Taki był prosty?
Zobacz! Tylko jeden potwór? To co, przyszliśmy? A gdzie jest przejście dalej? Halo?
No właśnie.
Ej! No i co? Już? A, Majki za tobą!
Dziwne, Niko. Wow, to jest wielki Enderman! Spójrz, jak on się pojawił i też się świeci, tak jak twoje schody.
No tak, bo on... A, bo ten skorpion był od ciebie, a ten Enderman jest ode mnie!
O, czyli on będzie trudniejszy.
Tak, dobra, bijemy go, dawaj, Majki!
Tak jest, a masz Endermanie wielki. O, wow, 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 jaki on jest szybki.
Majki w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, dawaj, w nogi!
Tak jest. Endermana zawsze trzeba bić po nogach, bo się wścieknie.
Dawaj, Majki!
Biję go, biję go.
Dawaj, dawaj go!
Ale ja mam drewniany mieczyk i pałę.
Nie, to nic, to nic, po prostu się z nim bij.
Drewnianą.
Ej, zobacz, został mi króliczek, wsiadam na króliczkę, będę jeździł na króliczku.
Co, ty masz jakiegoś króliczka?
Jo! Został mi króliczek z tej poprzedniej tej. Wow, zobaczcie, bijemy go!
Jak ty wyglądasz na nim?
Też, masz, też sobie postaw, masz!
To jest jakiś różowy króliczek. No, co to ja dostałem?
Nie wiem, ale dawaj!
To ja mam kucyka jakiegoś!
Majki ma kucyka, wsiadaj na kucyka, Majki.
Dobra, nawet na niego nie będę wsiadał. O, dobra, idziemy.
Dobra, bijemy się, bijemy!
Wow, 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 jaką biję
Ej, jest! Pokonaliśmy go, Majki!
Udało nam się.
No dobra, pokonaliśmy tych dwóch złych potworów. Teraz trzeba przejść dalej, dobra? Ty, ej, Majki, o, coś się dzieje! O!
Wow!
Aaaa! Ej, Majki, wstawaj, wstawaj!
O, ale miałem twarde lądowanie, Niko.
Ej, my chyba przeteleportowało nas do domu!
O. Ej, faktycznie jesteśmy na Smilandii przed naszymi domkami.
No tak, ale super! Widzowie, jeżeli wam się podobało, to zostawiajcie subiki, zostawiajcie łapki w górę i też wpadajcie na kanał do Majkiego, tak jest, Majki?
Tak jest, wpadajcie też do mnie.